Cześć, witam was ponownie w pierwszym odcinku z gry SPINTIRES. Jak widzicie, pogramy sobie w grę, którą nagrywałem do której nagrywałem unboxing. Jak gra, jak widzimy, mam tu dużo, dużo tych zapisów gry, ale normalnie wchodzimy wybieramy nasze wybrzeże, dajemy rozpocznij grę, tak. Czyli mój poprzedni zapis został usunięty, jak widzicie. Mamy na początku takiego niby jeepa. No i po prostu pojedziemy sobie nim po drewno, żeby odblokować następny pojazd, który mianowicie jest na samym końcu. Małe zwinne autko, które sobie radzi nawet z terenem. I tak, jak widzicie, na przykład nie widzicie, bo gram na padzie od Xboxa, więc mogę trochę nie obczajać klawiszologii, ale trudno. Na Steamie już przegrałem 2 godziny w tą gierkę. 2 godziny takie nauki, więc trochę się pouczyłem, o co chodzi w tej grze. Jak się w nią oczywiście trzeba grać. I tak, grę mam na ustawieniach wysokich, żeby nie było. Coś mi się chciał zakopać. Gra naprawdę wyśmienicie wygląda pod względem wydajności oczywiście terenów. Na każdym terenie oczywiście już jeździłem, czyli na każdych mapach, które są do wyboru na początku. I wziąłem oczywiście tą pierwszą mapę początkową, którą teraz widzicie oczywiście. Jak widzicie, dojechałem już do, tak jakby to powiedzieć, do tartaku. Odblokowałem pojazd. Więc ja sobie tym, nie wiem, tu zaparkuję, może być nawet obok tej wody. Dobra, wjechałem do wody. Jak widzicie, też ładnie wygląda, jak do wody się wjeżdża. Na przykład koła się myją czasami, nie wiem.
Dobra. Teraz sobie zmienię pojazd, czyli muszę poszukać ten pojazd. Ten jest mianowicie... O, kurde. To ja wiem, co zrobię. O. Bo jeszcze go nie mogę na przykład dosięgnąć, więc muszę posłużyć się w sposób taki, że się cofnę. I teraz zaawansowane, zmień pojazd. I teraz bierzemy właśnie pojazd do drewna. Wsiadamy przyczepkę do pojazdu jakąś, więc powiem, że ten pojazd to jest potwór pod względem wydajności. Czy to tak trochę dziwnie pod względem wydajności, ale po prostu trudno, na razie mi było się trudno nim zakopać, ale trudno na przykład się przemieszczać, bo między małymi dróżkami i w ogóle. Mam nadzieję, że odcinki SPINTIRES będą się też pojawiać częściej. I tak, w sierpniu oczywiście zakupuję dla was nowy mikrofon. Mikrofon będzie Samson COU chyba. Samson C01, czy dokładnie Samson, Simpson, nie czaję bazy, Samson no. Nie wiem dokładnie, będziecie mieć link w opisie podany, czemu nie mogę. Możesz, należy zamontować drugą przyczepę do drewna. Należy zamontować drugą przyczepę do drewna. Jak przecież drugą przyczepę do drewna, ale to skąd ja wezmę tę drugą przyczepę? Bo na przykład tu mam jakąś małą przyczepkę. Jak widzicie, należy zamontować długą przyczepę do drewna. Umieść pojazd w odpowiedniej pozycji. Czyli muszę jakoś umieścić pojazd w odpowiedniej pozycji. Teraz oczywiście w jakiej pozycji ten pojazd trzeba ustawić, to tego nie wiem, bo nie obczajałem tego na razie. Ja grałem, to tylko grałem na tym małym autku i na nim właśnie zbierałem. Już mi się zrobiło 7 uszkodzeń, ponieważ przyczepę za mocno ją, wiecie.
No, ze mnie nie będzie dobry kierowca, więc musicie mi to wybaczyć. W ETS-ie 2 też nie jestem dobrym kierowcą, ani w OMSI, więc też mi to na pewno wybaczacie. Tak. Grę kupiłem, jakby ktoś się pytał, grę kupiłem w sklepie MediaMarkt za 70 zł. Od razu na Steamie zaktualizowałem. Czyli przy instalacji wyskoczył mi Steam, żeby wpisać kod produktu. Możecie mnie dodać do znajomych na Steamie. Jak wiecie, jest w prawym górnym rogu jest moja nazwa Steam. Więc można mnie dodać do gry, można pograć na multi, oczywiście jeśli macie tą grę. Ale na przykład, nie wiem, pograć w ETS2 na multi, do znajomych pododawać. Ja każdego przyjmę do znajomych. Aha, i teraz nie czaję. Tak miałem chyba wjechać. Nie, teraz mi znikło te pole tego z podłączeniem. I znowu jeden minus, trudność, niewygodne są te kamerki, które są właśnie w grze. Stąd się znowu naczepę wygiąłem. No. O! Coś było. Dobra. Teraz średnie kłody. Tak, jak widzicie, załadowaliśmy średnie kłody, które musimy dowieźć do celu. Zobaczymy, jak sobie teraz pojazd radzi właśnie pod ciężarem. Czyli muszę sobie stąd wyjechać. Kopci jak skurwysyn. TDI musi kopcić. Tylko że to TDI nie jest. Nie wiem, bo to są ruskie ciężarówki, więc na pewno nie wiem, co to mają pod maską. Na pewno diesle. Chyba tak sądzę, bo diesel kopci. Bardzo kopci. I teraz jesteśmy tu i nasz pierwszy punkt tak jakby, bo punkt załadunku jest tutaj pierwszy cel i tam u góry jest, tylko teraz oczywiście jak tam dojechać. I mogę wam zdradzić, że w tym miejscu, gdzieś tutaj mamy pojazd ten ośmiokołowy, tego wielkiego potwora. Tak to można powiedzieć.
Na pewno dzisiaj nie dojadę do załadunku właśnie, ponieważ ograniczyłem się, żeby odcinek trwał około 20 minut. Powodem tego jest, że miałem dzisiaj na przykład jechać na Master Truck, o którym wam mówiłem. Tylko za Chiny nie pojechałem, ponieważ nie zdobyłem transportu. Transport miałem mieć załatwiony, tylko było gówno, ponieważ miejsca w aucie nie było i ja już kurde byłem skazany, żeby siedzieć w domu i siedzę w domu po prostu. Za rok pojadę już sobie samodzielnie. Do tego czasu, jak będzie Master Truck, będę miał prawdopodobnie prawo jazdy, oczywiście jeśli zdam. A o auto się nie mam co martwić, mam od ojca. Więc pojadę starym złomem, ale pojadę. Czy nie mówię, że co ja wam będę gadał? Auto jak auto jeździ. Najważniejsze chyba, że jeździ. Nawet te ruskie auta też najważniejsze, że jeżdżą, ale ja ruskiego nie mam. Ja mam jakiegoś Chińczyka, jakiegoś Nissana, ale jest, auto jest. Ta, i teraz tu nie mam przejazdu, ponieważ jestem tu i miałem na tą drogę wjechać, czyli muszę się tu obrócić. Ja widzicie, nie jestem za bardzo rozgarnięty w tą grę, ale mam nadzieję, że to mi na początek wybaczycie. Początki zawsze są trudne. Ale się przedziera przez wodę, przedziera się. Kurde. Jakby taka fizyka jazdy była w ETS 2, to nie wiem co byś... To by była chyba najlepsza gra, bo ETS fizyką nie przyciąga. Ale to jest gra. Od gry się nie ma co spodziewać, po prostu tak ją twórcy wyprodukowali, tak ją stworzyli i tak ją wydali, więc o, jak widzicie, jadę, a chyba dobrze. Zrzucę bieg plus, a silnik mi by zgasł, więc musi wejść na obroty. Ten, o, jak widzicie, na biegu 1 plus to jest potwór nie do zarżnięcia. Uuu, ale się podniósł! I uszkodzenia jakieś zdobyłem. To nieumiejętnie jeżdżę.
Teraz tak jakby dojechałem do końca tej mapy. Tu jest jakaś woda. I przez tą wodę trzeba chyba przejechać. Albo nie? Bo tu nic nie ma. Wiem, że ja grałem samodzielnie sobie na tej mapie, to przez tą wodę przejechałem i potem tam do jakiegoś lasu wjechałem czy coś takiego. To zapewne muszę to zobaczyć, ale się zakopałem. Ale się już odkopałem, ponieważ to auto jest znakomite. Trzeba zrobić tego achievementa na Steamie, żeby przewracać drzewka, więc co tam trochę drzewek trzeba było przewrócić. Teraz to było tam, że tam trzeba było chyba jechać. Tylko że jak ja tu wjechałem ostatnio, to wody tu jest dosyć mało. I potem, bo tam dalej już jest głęboko. Ale ja sobie tu wjechałem i pojechałem na sam koniec. Wtedy jakoś wyjechałem. Jak widzicie, bardzo, no, niebezpieczny poziom wody tu był. I właśnie dostałem za to achievementa, bo było wjedź na niebezpieczny, silnik mi zgasł. Było, żebym wjechał na wysoko, na głębokość iluś tam metrów i potem żebym wyjechał właśnie. No i udało mi się i pierwszy achievement wykonany. Teraz powiem wam, że aktualnie jestem w dupie. Chodzi mi o to, że nie wiem, tu jest strzałka, żeby jechać do celu. I cały czas prosto, żeby pruć. Więc nie wiem, czy naprawdę prosto, jak tu jest las. No, chyba każdy z was widzi, że tu jest las, ale tak. Jakby tu pojechać teraz? Tu jest las. To bym choinkę musiał zniszczyć. Oczywiście jeśli... Dobra. No nie gadaj. A myślę... O! Jedna choineczka już leży, jak widzicie, która...
Druga leży choineczka. Teraz bym się musiał posłużyć i te drzewko zniszczyć. Które nie wiem, czy da się przewrócić. Bo tak się nie przycisnę. A się bardziej zakopię. Dobra, nie jestem dobrym kierowcą, ale utkłem. I to dosyć fest. Bardzo utkłem. Ale się nie poddałem. Przejechałem. No i co? I teraz nie wiem, tym lasem by trzeba było jechać. Lasem, lasem, ale jestem tu. A mój cel jest tu. Więc chyba o to chodzi. Ale jak dzisiaj na razie dużo już przejechaliśmy. Nie wiem, ile już ten odcineczek trwa. Ale jeszcze chwilę go pociągnę, ponieważ muszę się... Obudziłem się o 8, ale muszę jeszcze zjeść śniadanie i pojechać z rodzicami do sklepu, więc tak jakoś muszę to ogarnąć dzisiaj i potem jeszcze pojeździć w OMSI, pograć. Tak jakoś się żyje. No i cały czas tak jakby jadę w dobrą stronę, tylko to jest las. A przez las raczej się trudno. Kolejne drzewko, którego nie umiem ominąć. Jak się jedno drzewo ominie, to zaś potem są kolejne, kolejne.
Ale ze mnie hardcore. Przejeżdżam przez każde drzewo na mapie. I tak, i tak do celu jest trudna droga. Nawet oglądałem odcinek wujka Bohuna, to też nie umiałem dojechać właśnie do załadunku, czy do rozwoju. Nie wiem jak wy, ale ja sądzę, że jestem w dupie. Teraz. Dobra. No wycofaj się. Mogę się tu o coś czy się zaczepić? Czy o coś, ta. Nie wiem, przynajmniej o drzewko. Ale to i tak chyba mi nic nie da. No. To jednak nie. To nic innego, muszę się z wami pożegnać w takim niefortunnym miejscu. Oczywiście mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Oczywiście jeśli wam się spodobał odcinek, zostaw lajka, komentarz, subskrypcję. I czekaj na kolejne odcinki z innych gier. Oczywiście, jeśli chcesz być na bieżąco, zostaw tą subskrypcję. To mnie bardzo motywuje do nagrywania kolejnych materiałów dla was. Więc ja się z wami żegnam i nara.